Kim był Giovanni Battista Piranesi? Genialnym architektem, sprawnym grafikiem. A kogo uwięził w piwnicznych otchłaniach? Czy takie przestrzenie naprawdę istnieją? Na te pytania odpowie Tomasz Jakubowski, kurator wystawy Uwięziony geniusz. Dla, na specjalnie przygotowanych dla Państwa spotkaniach Wybrane Soboty. Zapraszam. Drzeworyt, miedzioryt, akwaforta, sucha igła, linoryt to tylko kilka technik graficznych tutaj prezentowanych. W Wikipedii wymieniono ich aż czterdzieści cztery. A jakich technik graficznych używał Piranesi? O tym przekonamy się na specjalnych pokazach wykonywania grafiki Wybrane Soboty. Zapraszam.